Witajcie w roślinnych aktualizacjach. W tym miesiącu no mało się działo, bo był, bo był w ogóle luty i jakby rośliny i tak mało rosną, ale pokażę Wam parę nowych rzeczy. Niestety nie mogę się pokazać, mogę co najwyżej tak, o, hej, bo y, nie mogę obrócić podczas filmowania kamery, taki, taka wada. Dobrze, to zaczynamy roślinne aktualizacje. Hej! To tak, to mm, te grubosze, które przesadzałam ostatnio tutaj, to mają się dobrze, tylko jeden listek taki, o, zrobił się fioletowawy, ale nie wiem, czy to normalne, czy coś, ale mm, mam nadzieję, że coś puszczą te listki, a tu taki, miałam kiedyś takiego grubosza, przelałem, nie wiem, nie znałam się wtedy na niczym. Tu mam innego grubosza, o, który ma się jednak trochę lepiej, ale nie da się go rozmnożyć ani ukorzenić, więc próbuję i próbuję. Tu mam też aloesy przesadzane. No, te dwa małe aloesiki to tam są martwe i muszę je powyciągać. Tutaj temu jeden taki niby listek. No, nie wiem, co się z nim dzieje, ale żółknie. Nie wygląda ładnie już, ale chociaż, chociaż coś. Chociaż cała roślina nie umarła, ale dobrze ich przesadziłam i tak dalej, więc yy, przeżyje, wyjdzie z tego ten aloes. Tu są kaktusy dziadka. Chwila. Dobra, <laughs> ostrość jest. Mm, o, tu jeszcze jakieś stare liście, tu są kawałki keramzytu, nie wiem dlaczego w donicy, ale nieważne, ale tak sobie ostatnio patrzyłam i zobaczyłam, że urosły, nie? W oczach. Szkoda tylko, że są takie dziury po małych kaktusach, które odpadają. No i tutaj jest ten urósł mały. Z boku, o, ten. Ten żyje i rośnie, bo rosną wtedy, kiedy widać taki zielonkawy jasny. Te też wszystkie żyją, tylko tutaj mi, miałam takiego jednego i mi niestety umarł. A tam są jeszcze inne, ale nie mogę się <laughs> dostać, nie dostała się tam. Dobra. Sansewierię. Oddałam jedną sansewierię mojej przyjaciółce, a tu są jeszcze te strajty, ta szkolna, co znowu <laughs> jej żółknie liść. Po prostu uparta jest. A tu jest ta z ferii, co żyje. Będę ją niedługo przesadzał z tego włókna kokosowego, ale sobie radzi. Więc się cieszę. O, i z przesadzania monstery małpki wygląda tak, że mm, dwa liście odpadły, tutaj kolejny jest w bardzo słabym stanie i on też prawdopodobnie odpadnie.
Ten nowy liść to też się nie udało. Niestety przesadzałam i nie zobaczyłam, że jest taki liść, no ale już później się nie dało odwrotu. No ale tak to zawsze jest, kiedy się przesadza roślinę. Trzeba po prostu ją uratować. Albo po prostu ją przesadzić, no bo ona nie ma miejsca. A w ogóle trzykrotka ma puszcza korzenie wreszcie, jakakolwiek sadzonka. Tutaj mam daktyla, nie chce rosnąć. Miał maleńki korzeń, ale korzeń zdechł i nie wiem, czy wypuści kolejny. Tu jest fitonia White Annie, co żyje, odżywa. Jest, no już ładnie wygląda, ładnie się zwiesza. Szkoda tylko, że, że się zwiesza. No ładnie by wyglądała inaczej. Hoja tutaj sobie siedzi. Jednego liścia straciła. Ten też pewnie pójdzie, no bo jak sami widzicie, taka barwa. To jest już starszy liść, tylko że on po prostu taką ma barwę, a tu puszcza nowe listki dwa. Więc się bardzo cieszę. Tutaj co do... Nie, nie będę teraz robiła żadnych wodnych aktualizacji ani nic w tym stylu, ale jeden z tych, z tych z list, pędów e, puścił nowego liścia, wsadziłam go do ziemi. E, jeden liść z, niestety nie, nie przeżył, ale tutaj są trzy, które sobie dobrze poradziły, więc się bardzo cieszę. Palemka odżywa i już wreszcie nie, nie opada. No ale tak to jest z roślin, z jakiejś ankiety niewiadomej. Tam jest las w słoiku, on prawie nie rośnie. Trzykroteczka, która ma się... Jak dla mnie ona ma się świetnie, bo nie traci w ogóle liści już. Więc chyba załapałem, jak to się, jak ją pielęgnować i, i ona chyba też się już połapała, że ode mnie nie ucieknie tak szybko. Ta trzykrotka. Tu jest jeszcze aloes, który jest w bardzo złym stanie i wilczomlecz. O, miałam w ogóle podlać, zapomniałem. No i są zielistki po przesadzaniu. Dobrze się mają te dwa maluchy. Begonia. Odrobinkę przesuszono, no ale cóż, tak bywa. Tak bywa. To wszystkie aktualizacje do tego parapetu. Jeszcze pokażę Wam półkę. Zaraz. Półka ma się tak, tutaj jest ta sansa. Cis pospolity niestety nie żyje. I muszę go wyciągnąć. Eee, I tutaj jest patyczek, którego ciachnę tutaj. Miałam go ciachnąć ostatnio, ale serca nie mam. No i tu jest jeszcze mam opuncję. Tak, pewnie widzicie moje tysiące notatek, no ale to normalne. Ja to często mam dużo notatek i w ogóle, bo o wszystkim zapominam. O podlewaniu roślin też. Więc co do roślin, to jeszcze pokażę Wam Hamedorę, chyba Hamedorę, nie wiem, nie mogę znaleźć nazwy. Hamedora wygląda odrobinę inaczej. Ona ma takie liście, takie o, przywarte, przy sobie rosną w ten sam sposób i tak samo wyglądają, tylko rosną przy sobie. A to ma odsunięte liście, więc nie wiem, co to za roślina, ale puszcza nowe liście, te bardziej takie zielonkawe. I mam jeszcze tutaj zielistkuś, zielistka puściła nowe listki tutaj na przykład takie małe, jeszcze nie do końca rozwinięte. I co do roślin aktualizacji, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, czyli wodne aktualizacje. Zachęcam do subskrypcji, oglądania kanału i w ogóle. A teraz do zobaczenia. Pa, miło było Was widzieć.